Witajcie, z tej strony Woderion i zapraszam was tutaj do omówienia najnowszych materiałów Titans, tak? Ten serial ma tam w listopadzie premierę, no tutaj wyszło coś nowego, więc no jak najbardziej tutaj sobie to obadamy, zapraszam, po prostu. Zaraz tutaj. I Titans, sezon czwarty, oficjalny teaser, najpierw to zobaczymy, czterdzieści sekund to trwa. Oczywiście H B O. No ktoś powraca, moi drodzy, ktoś tutaj zdecydowanie. O właśnie. Mamy. trzeciego listopada, moi drodzy. To, to wiele nie pokazało, tylko czy no ktoś nadchodzi, nie? To cały ten zwiastun to nam pokazał. Dobra, lecimy drugi materiał. Mamy, kurczę, pieseła. Krypto, nie? Superboy.
Hey, Connor, can you take a picture of me with the post staff? Sure.
No jak widzimy, nasz Tim Drake, czyli no trzeci Robin, jakby nie było, chociaż jeszcze nie Robin. No dostał swoje opancerzenie, pewnie ma shurikeny. No laskę ma, nie? Więc no tutaj yy, dostał już tą laskę. I będzie jeszcze miał shurikeny z yy, tym, z R-ką, nie? Z inicjałem R. Oczywiście, no, znaczy, kiedy to dostał, jak to historia tej postaci będzie w środę. Postaram się na środę właśnie tego Robina trzeciego zrobić historię postaci, więc no jak najbardziej zapraszam.
Uh, what's this for? A pro-
Też fajne tutaj ma oblepienie. Tutaj <laughs> mamy tutaj Batman jest. I chyba tu... Hmm, może to jest gwiazdką związane? Nie wiem, tutaj z takiej odległości nie widzę. Przecież mogę to powiększyć. Ale to dalej nam tutaj nic tutaj nie daje. To Batman to oczywiście, że Batman to pozostałe to nie wiadomo, przynajmniej z takiej rozdzielczości tutaj. Żebyśmy dostali serię, to by na pewno było więcej widać, a tak tutaj to. No możemy się jedynie tutaj, no Batman jedyny bardziej to jest.
What's this for? A profile?
Uh, nah, I just, I want to send it to that guy.
That guy? Who?
Uh, Bernard? The Star Labs dude.
No właśnie, Bernard z Star Labs stworzył mu właśnie tą laskę, więc no.
Bardzo tutaj fajne. No i skoro to jest Star Labs, czy będzie Flash? To jest pytanie zdecydowane. Chociaż no tutaj no Star Labs w tym uniwersum na pewno ma niewiele wspólnego z Flashem, ale zawsze coś tutaj fajnego, nie?
Okay, got it.
I mean, come on, they made this for me.
Ty, ale to Star Labs to pamiętamy z Justice League, że ojciec tutaj Cyborga był w Star Labs, nie? Czyli to oznacza, że Cyborg tutaj może z nimi być. No bo jeśli w-, oglądaliście Tytanów, nie? Tutaj bajkę czy tam komiks, to Cyborg zawsze był w Tytanach. No i fajnie jakby tutaj właśnie się pojawił, nie? Cyborg był z nimi. Aczkolwiek trochę by tłoczno tutaj było, no ale zawsze to fajne nawiązanie, nie? Do wszystkiego.
I would like to say thank you.
Do Tytanów.
Yeah.
Say thank you.
Widzimy, że Raven i już i Beast Boy są razem, już zdecydowanie, nie?
What? Phone just died. But I just charged it.
No, się rozładowała komórka i coś tutaj dzieje się ewidentnie. Nightwing.
What the hell's going on?
Connor! Hey, hey, Connor, Connor!
Connor, this is Lex Luthor. I know this might seem a bit much,
No, mamy Lexa Luthora, który się spotkać chce z Cornerem, z Superboyem.
but how else was I going to contact you? I'd like to meet in person.
Każecie mordę jego, nie, ale...
Come to LexCorp Tower tonight at eight P M
O, jest, pokazują trochę.
What's going on?
I'll expect to see
O, mamy Lexa Luthora. No. Czy to mi pasuje na Lexa Luthora? Mm, no cóż, moi drodzy, w tym uniwersum mamy starego Batmana. I, czyli to już jest taki podstarzały Lex Luthor, tak, pasuje mi bardzo. I taki troszkę Kratos, można by było powiedzieć, nie brodę ma taką nieogarniętą dosyć mocno. Ale podoba mi się jego design. Aczkolwiek fajnie by było, jakby brody nie miał, no ale to... No cóż, niech będzie. Może będzie gdzieś scenę się wkurzy z Kolitą w brodę, jak było w drugim sezonie ze Scarecrowem. Kto wie, jeszcze to zobaczymy. Ale tutaj widzimy, że w tym sezonie chce poznać swojego, jak powiedzieć, sztucznego syna, nie? No pamiętamy, że Beast Boy został stworzony z, z tkanek, no z D N A Supermana i właśnie Lexa Luthora, więc no ma inteligencję Lexa Luthora, jak i siłę Supermana. Ten właśnie Superboy, Corner, więc no się wcale nie dziwię, że Lex Luthor chce go poznać. A widzieliśmy też, były zdjęcia, że no z gwiazdką tutaj i Lex Luthor z gwiazdką, nie wiem, tutaj no spotka się z Tytanami Lex Luthor, zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
you then.
O dziwo Lex Luthor no wcale nie musi być zły, nie? Więc róż-, różnie go pisali w różnych komiksach, więc no, głównie on walczył z Supermanem, ale z Superboyem myślę, że no nie będzie miał zatargu, aczkolwiek to zobaczymy.
Are you okay?
What happened?
We have to go back to Metropolis.
To oni byli w Metropolis. Ty, czekaj, to z Supermanem się on widział? Z Cavillem? What the fuck? Oh shit. To wiecie, mała przerwa, może kurczę, przed tym będzie jeszcze cameo Cavilla. Co widzieliśmy te zdjęcia, nie? Że Black Adam, może Black Adam i tutaj się pojawi. Ale to byłoby mega. No nie jest to, to, to nie jest główne jakby ziemia D C, ale kurczę, jakby pojawił się Superman. Chociażby no ten kurczę Tyler, nie? Z Superman i Lois, to był super, kurczę, jakby Superman. Chociaż małe cameo, nie? Bo z Nightwingiem, no Superman się bardzo dobrze tutaj dogadywali. To jest no taki przyjaciel Nightwinga, taki wiecie, no. Może powiedzieć, no zobaczymy, ja się naprawdę, no jak kurczę, Metropolis, no Superman musi być. Dobra, i tutaj przechodzimy już do akcji, gdzie tutaj nasi tytani.
Suit up.
Suit up, moi drodzy. Tytani wio, powinien powiedzieć tytani wio. Kurczę. No, suit up, no suit up to taki, no bardziej, no pasuje do jakiegoś tego Arrowa. Suit up to, no kurczę, no nie, no suit up, powinieneś najpierw powiedzieć, no powinien on powiedzieć, że Tytani go, nie? Tytani wio, jak było w bajce. No i mamy, moi drodzy, przeciwnik, z którym nasi będą bohaterowie walczyć, to jest Mother Mayhem. No jest bardzo potężny, ma, ma, ma artefakt. Tak, kurczę. Są tytani. O, wow. No cóż. Ale fajnie mu się ta koszulka świeci, nie? Troszkę jak w finale Superman i Lois, gdzie to on był napakowany. No ale tutaj no ta laska, myślę, jakoś go uszkodziła trochę, dosyć mocno magią. I pamiętamy, to jest też yy, Supermana wrażliwość, nie na magię, więc no. No moi drodzy, to jest słabość, którą no odziedziczył po Supermanie, tak samo jak Kryptonit. Raven.
Check on Rachel. I got it.
No jest mój faworyt w tej drużynie, czyli Nightwing. No cóż, nie mam zbyt tutaj wielkich szans z nią. No właśnie. Dosyć mocno tutaj przygotowana, nie?
Była na to drużynę. Właśnie no miał antidotum na każdego właściwie. Jedynie Superman tutaj. Może pomóc. Cokolwiek też nie. Jak gwiazdka. Gwiazdka używa nowej mocy, którą nabyła w poprzednim sezonie. Bardzo jej nie widzieliśmy, tak szczerze. Ma niebieskie. No cóż, niech będzie. No i cóż, to było na tyle. Nie wiem, co się dalej stanie. Czy ktoś ich uratuje, czy, czy staną wejść do niewoli. Aczkolwiek naprawdę fajnie tutaj się ten serial prezentuje. No i cóż, moi drodzy, nie mogę się doczekać, jak wy. Mam wiele pytań, jak wy, jeszcze mniej odpowiedzi. Ale no, moi drodzy, to było na tyle. Trzymajcie się i do drugiego listopada.